Halo, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o postaciach dla bardziej zaawansowanych graczy, co jest dość paradoksalne, bo ze wszystkich graczy to oni raczej poradników nie potrzebują, ale kto by tam na to patrzył. Wymienione tutaj postacie z założenia są trudne, ale jednocześnie jeśli zdołacie je okiełznać, okazują się potężnymi czadami, którzy mogą zasysać dupą wszystkie byty w Constant. Zatem miejsce piąte, Walter. Walterem musicie koniecznie zagrać. Ma on przebudowaną statystykę poczytalności, nie traci jej od ciemności czy bossów, a przynajmniej dopóki jego zdrowie pozostaje nienaruszone. Kiedy nasz harcerz otrzyma lepę w potylicę, traci on podwójną wartość w poczytalności, a dodatkowo, jeśli nie jest w pełni zdrowy, traci poczytalność też pasywnie. Ta zależność tworzy zamknięte koło, które się samo nakręca. Im mniej mamy życia, tym szybciej spada nasza psycha. Im mniej mamy psychy, tym więcej się pojawia shadowów. Im więcej walczymy z shadowami, tym mniej mamy życia. Ciężko jest się z tej pętli wyrwać. W związku z tym, idąc szyszkożercą na bossa, trzeba zawsze brać coś na poczytalność, gdyż traci on jej dwa razy więcej niż życia. Czyni to z niego naprawdę ciężką do ogarnięcia postać, ale w zamian otrzymujemy wiele małych, przyjemnych perków, jak pieska Łobi, która działa jak nieśmiertelny Chester, na której dodatkowo możemy jeździć, przenośny namiot, który ma aż dziesięć użyć, czy nawet procę, która w odpowiednich rękach jest bardzo wydajnym narzędziem. Walter jest postacią trudną, ale też bardzo ciekawą. Ze wszystkich postaci na tej tier liście jego umiejętność zasysania bossów dupą jest najgorsza, stąd miejsce piąte. Więcej o Walterze znajdziecie w filmie w opisie. Miejsce czwarte, czyli moja miłość, Maxwell. Jest on jedną z trudniejszych postaci ze względu na jego niskie życie, które wynosi zaledwie siedemdziesiąt pięć punktów życia. Utrudnia to właściwie wszystko, bo taki Terror Big, wysoki ptak czy koalefant ma Maxwella na dwa hity, a robak głębinowy i bossowie, <clears throat> znaczy prawdziwi bossowie, mają go też bez pancerza na strzała. A to nie ułatwia życia podczas takiej wiosny, zimy czy lata, gdy noszenie pancerza dwadzieścia cztery na siedem jest utrudnione. Ale jeśli przetrwacie, to hu hu, Maxwell po swoim reworku jest przecudownie O P postacią. Idealnie pasuje do tego zestawienia. Potrzebujecie pół miliarda desek, wysyłacie armię przodowników pracy do lasu i przed Firerantem będziecie mieli pół miliarda desek. Chcecie zabić bossa? Przyzywacie sześciu wojowników społecznych i macie bardzo konkretne wsparcie. No, ale będziecie musieli liczyć się z shadowami. Korzystając z magii cienia trzeba umieć zachować umiar, Ale jeśli wszystko dobrze przekminicie, wyfarmicie odpowiedniej ilości mrocznego paliwa, to naprawdę jest super. Więcej o Maxwellu znajdziecie w filmie w opisie. Miejsce trzecie. Warly. Chłop ten ma wybredny żołądek, spożywa żarcie tylko z garnka i dodatkowo jeśli jadł to samo danie w ciągu ostatnich dwóch dni, to odnawia mu ono mniej statystyk. Z tego powodu nasz grymaśny krytyk kulinarny nie jest w stanie żywić się jedynie kulkami mięsnymi. O ile jeszcze w sprawach głodu wymóg różnorodnego pożywienia jest w miarę do przeskoczenia, jemy na zmianę trzy różne potrawy na głód, na przykład garnek, kulki i jajka z bekonem, i jakoś to leci, tak sytuacja się robi naprawdę poważna przy walce z bossami. Normalna postać bierze na bossa dwadzieścia pierogów i za ojczyznę, a Warly musi ugotować dziesięć różnych dań po dwie trzy sztuki. Gdybyście zdecydowali, chrzanicie go humorki, będę żarł tylko pierogi na leczenie, tak piąte z kolei zjedzone pierogi zamiast czterdziestu odnowią wam tylko dwanaście punktów życia. No, trochę mało. Tak więc, aby dobrze grać Warlym, trzeba umieć ugotować różnorodne pożywienie albo wszystko <laughs> robić no damage, co na bossach jest irytujące. Zaletą naszego Master Chefa jest dostęp do unikalnych dań, jak zupa z trupa, która jest niemalże za darmo, bo tylko dwa kawałki kości, cebula i wypełniacz, a odnawia aż sto pięćdziesiąt punktów głodu i trzydzieści dwa punkty życia. Oprócz tego ma on dania, które sprawiają, że gracz jest odporny na przemoczenie przez pięć minut, świeci przez dwa dni, dania, które mogą gracza rozgrzać lub zwiększyć mu nawet obrażenia w najlepszych warunkach trzykrotnie. Do tego dochodzą przyprawy, które dodane do jedzenia generują dodatkowe efekty, takie jak darmowe trzydzieści trzy procent pancerza, dwukrotne zwiększenie wydajności wszystkich narzędzi, zwiększenie ilości odnawianego życia, czy nawet zwiększenie obrażeń. Warly może oczywiście dać te epickie potrawy swoim towarzyszom, co czyni z niego najlepszego supporta, trzeba jednak umieć nim grać. Często potrawy wymagają unikalnych składników, trudnych do zdobycia, ale jeśli dacie Warliemu wystarczająco dużo czasu i macie kolegów, to możecie mieć w drużynie Wolfganga z jeszcze bardziej zwiększonymi obrażeniami, Woody'ego z jeszcze szybszym kopaniem zasobów i na dokładkę wszystkie te postacie będą świecić i kurde strzelać laserami z oczu. Polecam dziesięć na dziesięć postać, więcej o Warlym znajdziecie w filmie w opisie. Miejsce drugie. Wanda. O tej kobicie można by opowiadać długo, ale ten film bez problemu będzie trwał magiczne dziesięć minut, więc wam tego oszczędzę. Początkowo jest ona dość nijaką postacią, wyróżnia się tym, że zamiast życia ma wskaźnik wieku i umiera, gdy osiągnie wiek osiemdziesięciu lat.
I właściwie tyle. Wysoko się robi, gdy dorwiecie się do jej zegarka bicza. Broń ta jest piekielnie dobra, bo Wanda może nią zadawać aż sto czterdzieści cztery punkty obrażeń na atak. Ale, ale, ale. Jedno ale mniej, bo są dwa ale. Aby nasza chronometrażystka zadawała magiczne sto czterdzieści dwa punkty obrażeń, musi być w formie starej baby, czyli między sześćdziesiątym szóstym a osiemdziesiątym rokiem życia. Oznacza to, że aby zadawać piekielnie wysokie obrażenia, musimy cały czas balansować na cienkiej linie między życiem a śmiercią i rozsądnie używać zegarków cofających wiek. Ale numer dwa. Ten zegarek zadający w formie starej baby magiczne sto czterdzieści dwa punkty obrażeń ma inną częstotliwość i zasięg ataku. Dlaczego jest to problem? Bo jeśli gracie Wandą, która na dodatek jest płatną postacią, to pewnie nie będzie wasze pierwsze rodeo w Don't Starve. Macie nawyki, przyzwyczajenie jak walczyć z danym mobem i odpalając Wandą musicie o tym wszystkim zapomnieć, na nowo nauczyć się walki z muchosmoczycą czy Fuel Weaverem. A co popełniamy ucząc się na nowo walki? Błędy oczywiście, więc widzicie, Klei tworząc Wandę stworzyło pewną pułapkę. Masz graczu, możesz zadawać sto czterdzieści dwa punkty obrażeń na hita giga O P bronią, ale nie możesz popełniać błędów, bo umrzesz, a na dodatek, żeby ci utrudnić grę, zmieniamy zasady gry, co zwiększa ilość błędów, typowe Klei. I można Wandą grać ostrożnie, tworzyć miecze nocy, by mieć normalną częstotliwość i zasięg ataku lub nie grać w formie starej baby, ale kto z was się oprze wizji zadawania magicznych stu czterdziestu dwóch punktów obrażeń? No wątpię. Tak więc Wanda jest cholernie O P, ale też jest postacią, której trzeba się nauczyć od zera. A i na dodatek w late game może się tepać <laughs> dowolnie po całej mapie, co w połączeniu z wymiarem cienia Maxwella jest szalenie O P, ale to taki mały detal. No i miejsce pierwsze. Najtrudniejsza ze wszystkich postaci. Zasysająca dupą wszystkich bossów. Lepsza od Wandy i Maxwella. Wes. No chyba nie muszę nic więcej dodawać. Dziękuję za oglądanie i cześć.